Witamy na kanapie gali P L P, na której przeprowadzamy nasze najlepsze wywiady. Nie ma ścianki, to już wygodnie, wszystko po sezonie. Damian Chilmon, najlepszy strzelec, po prostu pakował piłkę do siatki z taką regularnością, że rywale modlili się, żeby w, w kadrze C D C tego zawodnika nie było. Damian, gratulacje.
E, dziękuję, witam wszystkich.
E, powiedz, jak, jak ten sezon minął, bo pierwsze twoje podejście do, do, do P L P było w takiej drużynie, można powiedzieć, mieszanej, a teraz już w takiej drużynie, można powiedzieć, która już jest trochę lepiej zgrana i, i widać, że tobie to pomogło.
E, widać było różnicę w poziomie organizacji w tej drużynie, w Polmosie. Zapewnione treningi, regularnie się z chłopakami można spotykać i trenować. No i to się przełożyło na wynik indywidualny.
E, powiedz, masz jakieś takie bramki, które wspominasz e, specjalnie, czy tych bramek jest tyle, że po prostu już ciężko spamiętać jakąkolwiek?
E, nie wszystkie pamiętam, czasami mecze są w takim tempie prowadzone, że strzelam tam trzy cztery, a tak naprawdę nie wiem jak, jak, je, jak zostały zdobyte. Ale pamiętam mecz, nie wiem, z Wiarą Piasta przykładowo, że już przegrywaliśmy dwa zero bodajże i potrafiliśmy wyciągnąć wynik na trzy dwa po moich trzech bramkach.
A jak ocenisz całą galę, bo miałeś okazję pierwszy raz tutaj wyjść wraz z całą, można powiedzieć, elitą P L P i byłeś jednym z tych zawodników, którzy tutaj najlepiej wy-, wyglądali statystycznie i można powiedzieć, że zostałeś doceniony konkretnie, bo dwie statuetki to nie przelewki.
Jakaś tam trema oczywiście była przed wyjściem na scenę, ale cała organizacja gali, roz, rozluźnienie atmosfery wpłynęły pozytywnie. No ogólnie fajnie, dzięki.
Także ja jeszcze raz gratuluję, dziękuję. O tyle tutaj jest statuetek, że ciężko przebić piątkę. Oby, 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 oby tych statuetek przybywało, oby, oby tych bramek nie brakowało i przede wszystkim w meczach, które komentuję, żeby te bramki były fajne, ładne i dużo ich było, bo dobrze komentować takie mecze.
Tak, no to może teraz będzie okazja, żeby któryś nasz mecz pokazać w końcu, bo jakoś Polmos ostatnio pomijany był.
No, to teraz powiem ci, nie, na pewno niedługo zobaczymy Polmos i przetestujemy twoje, że tak powiem, twoją tremę przed kamerą.
Trema to raczej przed wystąpieniami takimi tutaj pozaboiskowymi, bo na boisku to nie ma tego. <laughs>
Zweryfikujemy. Tyle, Damian Chilmon. Wszystko ładnie postawić. Na, na kanapie wszystko przychodzi w duetach. Dwóch nas, dwie statuetki. Dawid Klikowski, najlepszy bramkarz.
Cześć.
Najlepszy bramkarz, który nieprzypadkowo był też bramkarzem w Turbo Podlasiaku, także byłeś zatrudniony nawet nie na cały jeden etat w, tym, w tej edycji, tylko na jakieś dwa etaty i spisywałeś się naprawdę wyśmienicie.
Yy, Piłka to jest pasja dla mnie i czerpałem z tego wszystkiego przyjemności. Mogę, mogę powiedzieć, że Turbo Podlasiak, mecze, wszystkie wyzwania traktuję jako przyjemność, tak? Dla mnie to nie idę tam, nie wiem, na siłę, tylko idę po prostu z przyjemności.
To tak, dwie, dwie drużyny w twoim C V w tym sezonie, i Santos, i, i Hurtownia Krokus. Powiedz w ogóle, z czego wynikło, że, że w połowie trzeciej edycji zmieniłeś barwy, bo w sumie w Santosie też nie mogłeś narzekać na, na brak wyników.
Na początek na pewno muszę podziękować dla Krzyśka za zaufanie, tak, że to wszystko się zaczęło od Santosu, tak? No było na początku z Nienacka graliśmy, potem dostałem propozycję od Krzyśka. Jestem tego zdania, że trzeba, te, trzeba sobie to poprzeczkę wyżej podnosić, tak? Każdy krok. No, był Santos o, i poszło poprzeczka wyżej, tak? Została zawieszona i idziemy do góry cały czas, tak?
Tutaj, tak jak rozmawiałem z Przemkiem, stoicie teraz na takim miejscu, no nie wiem, czy można stanąć wyżej. Teraz to chyba po prostu tylko i wyłącznie obrona przed resztą, walka z, z presją, z mentalem tak zwanym, bo, bo sportowo wszystko jest tip-top. Tylko teraz wytrzymać psychicznie i po prostu kontynuować to wszystko, co nie jest łatwe, bo konkurencja nie śpi.
Zawsze jest ciężej obronić niż zdobyć. No, myślę, że na pewno powalczymy, tak? Jesteśmy charakterną drużyną, wszystko jest fajnie pokładane, jest atmosfera, więc myślę, że w przyszłym roku będziemy walczyć o jak najwyższe cele.
No, nie ma lepszego eksperta od bronienia niż bramkarz, więc jak widzicie, ekspert zapewnił, będzie bronił razem z całą drużyną tych trofeów.
To w sumie mój sukces, tak? Można powiedzieć, że wszystko zaczyna się od drużyny, tak? Jakby cała drużyna pracuje nawet na poszczególne, indywidualne nagrody dla zawodników, tak? Jesteśmy jako wszyscy, jako całość. Więc ja na pewno dziękuję, no zacznę od Santosu i zakończę na Hurtowni Krokus, tak? Za ten sezon, no bo też jakby taka zmiana tej drużyny w trakcie sezonu, no wiadomo, też trzeba się wkupić w tą drugą drużynę, nie jest tak, że od razu się wchodzi i od razu jakby też jest to całe zaufanie. No udało się wszystko, myślę, że mogę być zadowolony z tego sezonu.
Ja chciałem tutaj pod, podkreślić i pochwalić Dawida za ten cały sezon Turbo Podlasiaka, bo przed kamerą chłopak się rozwinął. Na początku może ta, ta jakby prezencja przed kamerą trochę go stresowała, ale dzisiaj widać, jakby mógł, to by mi spokojnie mógł pójść zaraz mecz komentować za mnie, a już był nie był potrzebny. Także widać broni i, i też przed kamerą potrafi się wypowiedzieć.
Na pewno duża zasługa Bodzia, <laughs> prowadzącego najlepszego, no nie ma, no Bodzio ma ten luz i na pewno tym luzem zaraża, tak, więc pozdrawiam Bodzia.
No, o to chodzi w piłce, trzeba mieć trochę tego luzu.
Jeszcze jakbym mógł jedną rzecz, na pewno chciałbym jeszcze pozdrowić mamę, która ogląda, Adriana, wszystkie mecze, mojego przyjaciela Kamila, menadżera, który zawsze mówimy, który zawsze wspiera dobrym słowem, czasem złym i mnie motywuje.
Tak, tutaj widzę już koledzy z dużym pucharem czekają, żeby się zastąpić na, na kanapie. Kanapa czeka. Dziękuję, Dawid, gratuluję jeszcze raz.
Dziękuję.
Tyle, Dawid, najlepszy bramkarz P L P.